Serdeczne pozdrowienia z Belfastu. Nagrywamy odcinek, który był nieplanowany. Miał być kolejny dopiero przed Triduum Paschalnym, ale korzystając z okazji, że jestem w Belfaście i jest pogoda ładna, czyli nie musicie oglądać machających wycieraczek po szybie, bo nie byłoby to nic atrakcyjnego, to stwierdziłem, że jakiś odcinek z Belfastu wypadałoby mieć w swoich archiwach, a nie często tutaj bywam. Dzisiaj przybyłem tutaj zastąpić polskiego księdza na wieczornej mszy świętej. No, Belfast oczywiście znany jest z piosenki Boney M. Belfast, nie będę śpiewał. No ale oczywiście też to miasto związane jest z konfliktem irlandzko-brytyjskim, który w języku angielskim na wyspie nazywa się The Troubles. Jak tutaj ktoś mówi właśnie o konflikcie, to mówi The Troubles. Nie są to ogólne kłopoty, tylko właśnie konflikt, który od lat 60. aż do 1998 roku był czynny i aktywny. Zginęło w nim bardzo wielu ludzi. Więcej w konflikcie The Troubles zginęło ludzi niż w czasie Powstania Wielkanocnego, które teraz obchodzi się 100. rocznica w Irlandii. Na wyspie wczoraj mieliśmy liczenie wyborów piątkowych, jeszcze się nie skończyły w Republice liczenia. Są duże przetasowania. Dobra wiadomość jest taka, że jest część posłów dość duża z partii Fianna Fáil, która jest proliferami i jest przeciwko właśnie zmiany ósmej poprawki do konstytucji, o której mówiłem ostatnio. I to jest dobry, dobry znak. Zobaczymy, co to się dalej tam pojawi. A tu widzicie właśnie Belfast. Wiadomo, że w Belfaście są takie dwa ważne dystrykty oddzielone od siebie właśnie murami. Jest to tak zwana Peace Line i no, trochę kamera będzie tutaj pokazywała.
Linia pokojowa, dzielnice protestanckie i katolickie oddzielone od siebie, aby się nawzajem nie zabijano. To jest bardzo ciekawa mentalność wśród ludzi z Irlandii Północnej. W języku angielskim jest takie pojęcie jak sectarianism, czyli pewnie takiej kastowości, klasowości pewnej i trzymanie własnej tożsamości właśnie naprzeciw innego człowieka. To jest tutaj bardzo mocne wciąż. Jako kleryk jeszcze miałem okazję uczestniczyć w takim projekcie właśnie poznawania tego konfliktu. O, bardzo ciekawe doświadczenie. Wtedy pierwszy raz w życiu byłem w Belfaście. Ten proces pokojowy trwa, aczkolwiek wciąż te zatargi są i są nawet dość, dość mocne. Na przykład dziś się mówi, że no, na rejestracji z Republiki nie powinno się tu za bardzo jeździć, bo <laughs> się może źle skończyć, ale na razie sobie będziemy tu jechali. Więc ten proces pokojowy trwa, był podpisany porozumienie wielkopiątkowe w 1998 roku. No, tutaj będziemy przejeżdżali obok słynnych tak zwanych murali, właśnie widać po prawej stronie. No właśnie, o wyzwoleniu Palestyny i tak dalej. Słynne taksówki z Belfastu mają swój, prawda, klimat. Proces w Belfaście też związany z kultem praktycznie, można powiedzieć, męczenników, a cały czas te murale widzicie po prawej, ta kamera powinna je troszeczkę tutaj zgarnąć. No, trochę z Amnesty International, trochę właśnie o Palestynie i różnych innych miejscach. No a my wjeżdżamy, o, patrzcie, to macie teraz wjazd do podziału. Widzicie, to kiedyś było zamykane. Teraz jest otwarte. Dwie dzielnice oddzielone. Shankill, dojeżdżamy do Shankill. Więc jeszcze te ślady trwają. Też ciekawa mentalność jest taka wśród ludzi, że na przykład w miejscach, gdzie były wybuchy i są ruiny, część ludzi, na pewno, nie wiem czy wszyscy, nie chce, żeby tam coś odbudowywać, żeby to sobie trwało, żeby były pamiątki, że były tutaj poważne problemy. No więc to będzie jeszcze trwało, jeszcze trwało. A to jest też taki dobra, ważna refleksja na Wielki Post, że grzech nie tylko oddziela człowieka od Pana Boga, ale także od siebie nawzajem. I ludzie tam, gdzie oddzielają się przez grzech, to budują mury. Tak jak właśnie ta linia pokojowa, którą mijaliśmy.
Dobry znak czasów jest taki, że powoli ten mur Peace Line jest niszczony. Ma być zdemontowany z czasem całkowicie. Miejmy nadzieję, że tak się stanie. No i że ludzie będą wychowywani do tożsamości otwartej na innych. Oczywiście ten konflikt nigdy nie był konfliktem irlandzko, właśnie nie był konfliktem katolicko-protestanckim, bo nikt się tutaj nie zabijał za dogmaty eucharystyczno-maryjne, tylko po prostu ta tożsamość narodowa tak się mocno związała z wyznaniem, że się scaliła całkowicie, więc jest to konflikt narodowy, nacjonalistyczny, a nie jest to konflikt w żaden sposób religijny o prawdę wiary. To jest właśnie Belfast. A teraz zmierzam w kierunku miasteczka, które nazywa się Bangor. A w tym mieście, jeszcze jak to nie było miasto, był słynny klasztor, z którego wyszedł jeden z większych misjonarzy irlandzkich, święty Kolumban, Columbanus. Napisałem o nim kiedyś refleksję, nazywa się ona Apostoł o duszy ognistej, może ją zalinkuję w tym wideo. I mam do niego specjalne nabożeństwo, ponieważ to właśnie podczas tego obchodu świętego Kolumbana w Polsce w 2006 roku podjąłem decyzję, że zgadzam się na wyjazd do Irlandii jeszcze jako kleryk. To też miało swoje takie korzenie charyzmatyczne, ale nie czas, żeby o tym mówić. No i tak to nas dzisiaj rozpieszcza pogoda słoneczkiem, więc stwierdziłem, że właśnie nagram taki jeden odcinek dla Was. Kolejny najprawdopodobniej będzie właśnie dopiero na Wielki Tydzień. Więc pozdrawiam serdecznie z Belfastu, miasta naznaczonego mocno kiedyś krwią i podziałami, które wciąż istnieją, a miejmy nadzieję, że z czasem będą one się zasypywały ku lepszej przyszłości. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.